Okay. Dobra, już ostatnie etapy. O, już myślałam, że coś tutaj mi ten, ale to mam na ekranie pęknięcie i myślałam, że to w torcie, bo tak się ułożyło. Więc tak, mam już tą piankę rozpuszczoną. Jest tutaj, słuchajcie, będę się mocno, mocno brudzić. Nie lubię tego, bo to się mocno, mocno klei, ale pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi. Więc zamaczamy ręce w tej piance. I aha, trochę za dużo mi się wzięło. Tak. I po prostu coś takiego robimy. Rozciągamy. Widzicie? Czekajcie. O, tak. Ale czad! Jak Wam się podoba? I znowu moczę ręce. Pianka musi być taka nie za ciepła. Ok. O, dobra, czekajcie. Później będę to zdejmować. Dobra. Tak. Dobra. Tak. Ok, dobra. Słuchajcie, bo po prostu to się tak ciągnie. Nieprzyzwoicie. No i dobra, jeszcze tu w tym miejscu można coś zrobić. Ta akurat wystygła już, więc można ją... O, Boże, jak się tego pozbyć. Muszę to w zlewie zostawić. I trochę tutaj. Dobra. No dobra. No i jak Wam się podoba efekt pajęczyny? Ja umyję sobie ręce. O. I widzę, że tutaj miejscami barwnik mi odszedł, ale to nic. No i słuchajcie, bierzemy teraz drip. Można wziąć drip. Wezmę te moje serca. Wybiorę sobie przód, tak? Bo z reguły patrzę sobie, gdzie jest najkorzystniej wygląda tort z przodu. Ok. Gdzie by nie było.
Dobra, niech będzie tu. I wkładamy nasze serca. O, zobaczcie. I teraz tą polewę tutaj po tym złamaniu, niech on sobie, niech sobie spływa. Ok. Dobra. Weźmiemy tutaj, pociągniemy po całości. Niech tutaj o, pokapie. Tutaj. I zrobimy taki numer, że, czekajcie. Zobaczcie, ja przekrzywiam tort, żeby mi skapało na jedną stronę. I teraz sobie tutaj poleję, żeby mi płynęło na jeden bok. Jakby ta krew mi spływa tutaj, tak. O, nie wiem, tak ukierunkujemy. Trochę jej pomogę. No dobra. Za bardzo mi teraz wypośrodkuję. Zobaczcie. O. I sobie dorobię tutaj ten taki spływający drip. Jak Wam się podoba efekt? <laughs> Złamane serce. Jeszcze tutaj mam gałki oczne. Dobra, poczekajcie, jest prosto. Jest prosto. Dobra. I teraz mam takie gałki oczne. Nie wiem, czy one będą tu pasowały tak naprawdę, ale jak nie przymierzę, to nie będę wiedziała. Dobra. Palce mi się kleją normalnie, słuchajcie. No nie wiem, pasuje czy nie pasuje gdzieś to oko.
Dobra, może sobie tu być. Gałka oczna. Można ją na czekoladę. Właśnie. Słuchajcie, można ją na czekoladę przykleić. Dzięki temu ona nie będzie nam spadać. Tak, tutaj jedno oko. Tutaj mamy drugie oko. Możemy je położyć tutaj na przykład. Też na czekoladę. Wtedy nam nie będzie uciekało. Tak, po drugiej stronie. Ok. Może je trochę obetnę. Tak, obetnę je. Ja mam nóż. Skrócę, żeby mi było łatwiej. O, z sokiem nawet w środku. No dobra. No właśnie, trzeba by było przykleić to do tortu. No trzeba by było się trochę posilić. Ok. Tutaj zobaczmy, czy pójdzie nam na czekoladę to oko. Czy będzie się trzymać? Coś tam się trzyma na tą czekoladę. Myślałam o tym, żeby jeszcze tutaj dodać, fajnie to wygląda, co? Myślałam, żeby jeszcze dodać tutaj coś w stylu, nie wiem, jakichś pająków, much, tylko nie udało mi się dostać. Będę jeszcze szukać, a mam jeszcze czas na to. Dajcie znać, jak Wam się podoba tort <laughs> oraz jego wykonanie. Tutaj będzie lepiej chyba widać. Z tymi oczami, z tym złamanym sercem i spływającą krwią i pajęczyną. Powiem szczerze, że mi się podoba. <laughs> I chyba bym więcej nawet do niego nie dodawała. Chyba że uda mi się jakieś fajne muszki, pająki znaleźć, to gdzieniegdzie tam powkładam, ale na ten moment myślę, że tyle wystarczy. No dobra, mam nadzieję, że Wam podobała się seria filmików, jak w Thermomixie można zrobić tort i jak Thermomix może nam w tym pomóc. Dajcie znać, czy i wskazówki, które Wam podałam, były dla Was pomocne. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania, po prostu pytajcie, ja chętnie na nie odpowiem. Tymczasem idę schować tort do lodówki, bo będzie jutro degustacja, on sobie w tym czasie fajnie przejdzie smakami. No i ustabilizuje się. A ja czekam na pytania od Was i komentarze, i oczywiście recenzje tych filmików. Czy Wam się to podobało? Jak chcecie, to będą następne serie podobnych filmików, tylko po prostu dajcie mi znać. Ok, ja Was ściskam i życzę miłego dnia. Pa!